Czym byłby porządny miejski plac, na dodatek w samym centrum Krakowa, bez fontanny? Plac Biskupi nie będzie gorszy i też będzie miał swoją fontannę. Testy przebiegły pomyślnie. Fontanna działa. Poza tym, że tryska woda, to strumienie są podświetlane na różne kolory, co będzie szczególnie spektakularne po zmroku. Bez wątpienia będzie to ozdoba przebudowywanego właśnie placu. Cały czas trwają też prace dookoła fontanny. Zasadnicza powierzchnia tej części placu, czyli jasne, duże płyty, są już położone. Budowlańcy zajmują się teraz dodatkami z kostki brukowej, dzięki którym powierzchnia będzie równa i wygodna do spacerowania. Ta część przestrzeni dedykowana jest właśnie temu celowi. Będzie pełnić funkcję klasycznego placu miejskiego. To już część placu Biskupiego, która najbardziej przypadnie do gustu młodszym mieszkańcom miasta. Sercem tej strefy z placem zabaw dla dzieci będą trampoliny wbudowane w podłoże. Tak jak fontanna też przeszły testy, a właściwie prawie cały czas są testowane. Zmienia się też ostatnia, trzecia strefa placu Biskupiego. Tu zieleń zostanie wzmocniona nowymi nasadzeniami. Pojawiły się też ławki, na których będzie można odpocząć w cieniu drzew. Strefa parkowa jest zlokalizowana bliżej ulicy Asnyka. Dookoła nowego placu Biskupiego wyznaczono miejsca parkingowe. Plac ma być gotowy na koniec roku, chyba że te plany pokrzyżuje brak dostępności potrzebnych materiałów budowlanych.